Kalendarz Dobry Zasiew 2025.
Czwartek, 15 maja. My bowiem musimy umrzeć. Jesteśmy jak woda rozlana po ziemi, której nie da się już zebrać. Druga Księga Samuela, 14 rozdział, 14 wiersz. Genetycznie zaprogramowana śmierć. Bambus rośnie szybciej niż jakakolwiek inna roślina. Posiada jednak zagadkową cechę. W zależności od gatunku kwitnie co 80 do 140 lat, a potem obumiera. W 1910 roku botanik Ernest Henry Wilson odkrył w Chinach nowy gatunek bambusa. Wykopał sadzonkę i zabrał ją ze sobą. Ponieważ gatunek ten nie tworzył niepożądanych rozłogów, stał się popularną rośliną ozdobną w ogrodach angielskich. Przez dziesięciolecia rósł niepozornie, aż wszystkie 30 milionów okazów pochodzących od pierwotnego drzewka, powstałych w wyniku podziału, osiągnęło swoją godzinę X między jesienią 1995 a latem 1996. Zakwitły na krótko, a potem pousychały. Nie można ich było uratować przez podlewanie, nawożenie lub przycinanie. Wszystkie obumarły genetycznie zaprogramowaną śmiercią. Do dziś nikt nie wie, gdzie w genomie tej rośliny tyka ten zegar. Człowiek także musi umrzeć, prędzej czy później. I żadne badania ani medycyna nie mogą i nie zmienią tego. Bóg powiedział do pierwszej pary ludzkiej: z drzewa poznania dobra i zła nie wolno ci jeść, bo gdy tylko zjesz z niego, na pewno umrzesz. Adam i Ewa zjedli i zapowiedziana przez Boga śmierć nastąpiła. Grzech przyszedł na świat przez nieposłuszeństwo, a przez grzech śmierć. Potem grzech rozprzestrzenił się na wszystkich ludzi i wszyscy zgrzeszyli. Ludzie badają genom bambusa, ale w odniesieniu do bytu człowieka Bóg wskazał już rozwiązanie. Jezus Chrystus mówi: ja jestem zmartwychwstanie i życie. Kto we mnie wierzy, choćby i umarł, żyć będzie. Jedynie Pan Jezus ratuje od wiecznej śmierci. Tylko On daje ludziom prawdziwą nadzieję i życie wieczne.